To już wszystko.
Dziękujemy Państwu. Idę do ludzi. Dziękuję Państwu. Dzięki wielkie.
To tutaj
Nigdy.
Wiesz, Ale ja nie przychodzę z polityki, no przecież pan wie.
tyle samo prawd, ile kłamstw. Ale, ale ja myślałem,
Ja, że ja dzisiaj
panie prezydencie,
myślałem, Pociągiem i ale pan mnie stąd zabierze.
pociąg wsiadę.
Gdyby pan Całbecki nie blokował, to by przyjechał, bo jest pasażerska od półtora roku. On tej linii nie chce.
Słyszał pan...
Ale widziałem, że pan z ładną dziewczyną przyjechał, to nie wypada pociągiem przyjechać.
Ale nie ma, nie ma, nie ma jak, bo pan Całbecki nie daje pieniędzy.
Ale dlaczego dlaczego żeście tak się na tą kolej teraz?
I radni sejmiku Wierzy Bo linia jest
Bo jest przyszłością kolej.
Skoro kopalnie, kopalnie mają być
Trzeba wierzyć.
Zgłoszę się do pana, jak zostanie pan prezydentem.
Słyszał pan?
Przyjadę pociągiem.
Ileś lat temu pan się do mnie z czymś zgłosił i przez przypadek my się nie umawialiśmy.
tak, Wie, wie pan, sto tysięcy ludzi wywiezionych na Syberię.
załatwiłem.
Dlaczego się milczy? Ten człowiek przestał milczeć, bo to w P R L u się działo. Bo są wujkowie, ciotki i potomki tych, którzy mordowali. Mój wuja przyszedł z Czelabińska na pieszo.
No dobrze, no takie były czasy,
Uciekł im z obozu. I dzięki tutaj kandydatowi na prezydenta ta zbrodnia obok Śląskiej ku Zgodzie, gdzie Żyd Morel otworzył drugi Oświęcim, osiemdziesiąt lat temu wyszła na jaw. To jest wielki człowiek.
Jak Polska, jak Polska będzie żyła przeszłością, to nigdy w Polsce nie będzie
I będzie
Ale bez przeszłości nie ma przyszłości.
dobrze. Nie ma.
A gdzie jest pan,
Ale trzeba zamknąć pewien, pewien rozdział.
no, nie.
Pamiętać można, ale trzeba zamknąć.
Tak. I uczcić.
Prezydent w tej sprawie mógłby coś zrobić.
Dokładnie to, sa dokładnie to samo bym robił, co robiłem jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Konkretnie domagał się od Niemiec reparacji dla państwa polskiego i wprowadzę reparacje na salony międzynarodowe.
Mógłby pan się darować?
Niemcy muszą zapłacić Polsce reparacje. Nie wiem.
Bo piszą, widzi pan, że oni uznali, że to są groby wojenne.
No to tak uważają może.
Ale w czterdziestym szóstym roku już wojna.
Na plecy, na pagony mi wejść.
No, ja nie znam, wie pan, pyta no, pan Regina Dąbkowska.
A co ty
A ty to jesteś? No, ja składałem wniosek.
Nie znam sprawy po prostu, nie chcę panu powiedzieć. Przebadali to i dali panu odpowiedź.
Na cmentarzu dwóch akowców, których U B w Sępólnie zamordowało.
Ale to co jest w tej odpowiedzi? Że...
No, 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 że status grobu zmienili. Że są grobami wojennymi.
No tak.
Bzdurą. Gdzie wojna była w czterdziestym szóstym roku? Tu na tych terenach. W styczniu czterdziestego piątego tutaj już front doszedł.
No, nie, nie powiem panu, ale widzę podpis dyrektora oddziału.
bo wymaga, wymagają renowacji już, nie?
No, to...
O tu kolega za panem może potwierdzić.
Jasne.
Chodzi o grób Cuprysia, nie? Żeby I P N Bydgoszczy dział upamiętnił.
Ale to są groby wojenne z tego, co z tego pisma.
Nie, Tak, w czterdziestym szóstym roku.
U B go zastrzelił, U B.
Okay.
Ale są,
No, ciężkie sprawy są.
To najlepiej z dyrektorem Szymaniakiem.
mamy, mamy Te groby wojenne są dwie kwatery, ale Ale żołnierzy września, kampanii wrześniowej, to są wojenne.
no, ja nie znam szczegółów. Fajnie, że dbacie o te groby.
No.
Dziękujemy za przybycie, dziękujemy.
Dzięki. Dzięki, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego Mamy nadzieję,
Pan podpisał mi dokument.
Mamy nadzieję, że pan będzie prezydentem.
A ja dziękuję za to wszystko, co pan zrobił dla Polski i szczególnie w tej osiemdziesiątej rocznicy deportacji mieszkańców na Syberię. I wjedziemy pociągiem, czy to się podoba maruderom, czy się nie podoba. Wygranej życzę, panie prezydencie.
Pociąg do Sępólna, pociąg do Więcborka.
Dziękuję uprzejmie, panie prezydencie.
Czy właściciele gruntu,
Zawodowcy.
czy właściciele gruntu mają prawo do swojej własności, gdzie ma przebiegać obwodnica, nic nie mają do powiedzenia? Stawia się ich pod ścianę i będą rozstrzelać?
Tak nie uważam. Powinni mieć coś do powiedzenia.
To będą teraz stawiani pod ścianę, będą rozstrzeliwani?
Nie, absolutnie. Niech żyje Polska! Niech żyje! Niech żyje Polska! Do zobaczenia!
Zwyciężymy!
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 Dzięki! Zwyciężymy! Do zobaczenia!